Cześć, witam Cię serdecznie. Tak jak widzisz, zaprosiłem Cię dzisiaj do mojego biura, skąd działam, zarządzam, wysyłam do Ciebie mailingi, no i prowadzę swój biznes. Przed chwilą właśnie widziałeś, jak się ustawia kamery. Teraz nagrywam, tak naprawdę mówię do jednej. Tutaj nagrywa mnie inna, nagrywa z tej strony, za chwilę to będziesz widział, z tej właśnie. <laughs> Tutaj nagrywany jest obraz z pulpitu i tutaj nagrywa mnie kolejna kamerka, także to wszystko będzie poskładane i będzie troszkę bardziej profesjonalnie niż na zwykłym filmie, tak? Tutaj powinieneś z tej kamery, tutaj z tej, powinieneś zobaczyć z tyłu tak zwany softbox, czyli coś, co oświetla, daje światło, taka po prostu lampa, tak? Lampa, która jest zbliżona światłem do dziennego i bardzo dobrze pokazuje po prostu twarz, pokazuje wszystkie walory, tak? Kształty i tak dalej, i tak dalej. I tak samo stąd, z tej strony tak samo mam światło. No i później to się zgrabnie wszystko składa i tak wygląda to, że jakby nagrywało to jeden człowiek, jedna kamera, a to się składa z kilku. Tak robią profesjonalne filmy. Ja nie mówię, że ja umiem to robić profesjonalnie, ale z Marcinem Gurtowskim już przez jakiś czas robimy te filmy i przez jakiś czas po prostu nauczyliśmy się pewnych rzeczy, wiemy, jak to wygląda. Jeśli Ty nie podjąłeś jeszcze swojego wyzwania dotyczącego właśnie robienia swoich pierwszych filmików, to chciałbym Cię zachęcić tym samym dzisiaj właśnie i pokazać Ci, że nie trzeba mieć takich specjalistycznych sprzętów, które ja teraz pokazuję. Można zrobić to zwykłą kamerką, czy ewentualnie nawet smartfonem swoim. Ja mogę Ci pokazać to. Mam nadzieję, że dobrze widzisz. Jeśli nie, to odłączę to od internetu i o, pokażę Ci w tą stronę. Ja cały swój biznes właściwie zrobiłem na tym małym laptopie. To jest laptop gdzieś dziesiątka, 10 cali. I tak samo jak zaczynałem budować swoją sieć w MLM-ie, w programie partnerskim, budować swoją pierwszą listę, robiłem to właśnie na tym komputerze. Ten komputer już zarobił na siebie kilkadziesiąt razy. I nie szukałem wymówek. Zobacz, jakie to jest maleństwo, tak? Grzeje się czasami, no nie jest taki szybki, ale wszystkie początkowe nagrania robiłem właśnie z tego komputera. Tak samo teraz tutaj nie widzisz, bo też jest stąd właśnie nagranie. Także nie ma wymówek. Zobacz, możesz nawet na takim małym komputerku zrobić swój biznes, tak?
Dzisiaj pokażę Ci nagrania osób, które podjęły wyzwanie. To są osoby z mojej listy adresowej, nie tylko z mojej, bo też z Tomka Damiana. Razem z Tomkiem Damianem podjęliśmy takie wyzwanie i to Ciebie też oczywiście zachęcamy. Są oczywiście osoby, które mówią, że to nie ma sensu, że to jest sztuka dla sztuki. No i oczywiście można się z nimi zgodzić. Tak samo możesz się z nimi zgodzić, tylko zapytaj się, czy jeśli coś będziesz robił przez 90 dni systematycznie, to czy nie nauczy cię tego nowych po prostu umiejętności, tak? Czy nie staniesz się ekspertem w danej dziedzinie? Nie mówię, że w nagrywaniu filmów wideo, tak? Tylko może to być Twoja dziedzina, Twój biznes, czyli to, czym się dzisiaj zajmujesz. Jak wiesz o tym, nagrania wideo w ogóle, komunikacja przez wideo idzie do przodu cały czas, mamy erę informacyjną, informatyczną, posługujemy się bardzo szybko informacją, a jak możesz dotrzeć na przykład z nagraniem wideo, to widzicie dzisiaj kilkadziesiąt tysięcy osób, możecie widzieć, jeśli wiesz, jak umiejętnie do nich dotrzeć. Są tak zwane webinary, hangouty, tak, no różne rzeczy, różne różniste. I teraz właśnie może oglądać mnie na przykład 1000 osób albo 2000 osób. A dla przykładu powiem Ci, że jutro na przykład mamy spotkanie w Poznaniu i tam będzie około 50 osób, ale żeby doszło do skutku to spotkanie jutrzejsze, to musieliśmy bardzo dużo zrobić działań marketingowych prędzej, odpowiednią kampanię marketingową przeprowadzić, żeby 50 osób w tym samym miejscu, o tej samej godzinie, po prostu w tym samym dniu zaprosić na wykłady, czy ewentualnie na taką interakcję, tak? A tutaj, jak widzisz, możesz to po prostu zrobić w ten sposób, że nagrasz wideo i to wideo się rozprzestrzeni po sieci. Robić krótkie nagrania. Chciałbym Cię pod ostatnim, pierwszym w sumie można powiedzieć moim nagraniem tutaj, podejmij 90-dniowe wyzwanie, pojawiły się już pierwsze komentarze. No i tutaj pisze Aleksander Gliński, że to jest fajne, tak, że super. Ma już też swoje nagranie. Tomek pisze, że tak samo podoba mu się pomysł. Katarzyna pisze, że też ma swoje wideo i za chwilę Ci pokażę Kasi blog. Tak samo Mateusz prezentuje tutaj swoje nagranie. Tak? I teraz przeniesiemy się do Kasi. Kasia też niedawno zaczynała, a teraz ma bardzo profesjonalnie wyglądającego bloga. Tak właśnie wygląda jej blog. I tutaj jeśli klikniesz 90-dniowe wyzwanie, zobaczysz jej nagranie wideo. Tak? Tak samo mój partner biznesowy, z którym jutro się widzimy w Poznaniu, Grzegorz, tak samo nagrał swoje wideo, to jest jego blog, nagrał swoje wideo, pierwsze wideo w ogóle, jego pierwsze wideo, tak? Nie miał pojęcia, jak zastosować tutaj efekt światła, ale już w kolejnym wideo będzie w porządku.
Po prostu nagrał pod światło, tak? Nie ze światłem, tylko pod światło i efekt był tego taki, że wyszedł cień, tak? Po prostu nie widać go dobrze. No i kto jeszcze? Jest jeszcze coś tutaj. Mam tutaj zakładkę, także prawdopodobnie powinienem o tym powiedzieć. <laughs> Tak, to jest kolejne nagranie wideo Marcina, tak? Marcina, dobrze mówię? Marcina Nowaka, zaraz zobaczymy. O, coś tutaj się wysypało, także jakby dwa nośniki wideo, tak? Są teraz tutaj uruchomione i jeśli nie jest to szybki komputer, to czasami po prostu to nie daje rady. Tutaj wyłączę, czasami nie daje rady i tak to się dzieje, że jakaś wtyczka po prostu przestaje działać i nie pokaże Ci kolejnego nagrania. Ale mam nadzieję, że zaraz to się zadzieje. Tomek już tutaj działa na Facebooku i mówi o naszym jutrzejszym szkoleniu w Poznaniu. Oczywiście propaganda Tomka na Facebooku to jest naprawdę klasa światowa, bo on umie to robić. <laughs> Robi to naprawdę bardzo dobrze. Dobrze, no mam nadzieję, że kolejna strona mi się tutaj włączy. Jeśli nie, to po prostu pokażę Ci. O, jest. Jest. Mateusz. Przepraszam, Mateusz. Mateusz Nowak, nie Marcin Nowak. Tak samo polecam obejrzeć jego wideo, nagranie. Też prawdopodobnie jest to jedno z pierwszych, ale już od wczoraj ma 12 wyświetleń. Także summa summarum, tak jak widzisz, ludzie podjęli wyzwanie, to są osoby początkujące, no i polecam Tobie tak samo to zrobić. A jeśli chcesz mieć na przykład inspirację, nie wiesz skąd brać pomysły, wiadomo, że mogą to być książki, może to być jakiś event motywacyjny i tak dalej, albo rzeczy, które gdzieś tam spostrzegłeś w swoim życiu, ale możesz na przykład wejść sobie na stronę Cybermariana. <laughs> To jest człowiek, który bardzo komicznie używa nagrań wideo, tak? Bardzo komicznie je tworzy i tak dalej. Robi to bardzo dobrze technicznie. No i tak jak widzisz, przez 4 miesiące ma prawie 300 tysięcy wyświetleń. Polecam, możesz czerpać inspirację właśnie też z takich nagrań, zobaczyć, jaka parodia tam jest, co po prostu tam się dzieje i na co ewentualnie warto zwracać uwagę w nagraniach, bo on to robi bardzo dobrze. Zresztą zobaczysz, każdy jego film ma naprawdę bardzo dużo wyświetleń.
Pozdrawiam Cię serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym wideo już jutro. Nie wiem, czy będzie takie profesjonalne, bo będziemy w Poznaniu, nie będzie naświetlenia i tak dalej, i tak dalej, ale niemniej jednak podzielę się z Tobą, podzielimy się z Tobą, bo jeszcze będzie Rafał, Marcin Gurtowski i Tomasz Damian i będziemy mówić o tym właśnie, jak prowadzimy szkolenie, pokażemy Ci, co tam jest na tym szkoleniu, kto będzie i może nawet kilka wywiadów przeprowadzimy. Także pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia następnym razem. Trzymaj się, cześć.